Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Dzisiejszy filmik to zaproszenie dla Was. Zaproszenie na kurs Tarota, który organizuję w Lublinie i w Radomiu. W Lublinie pierwszy zjazd, pierwsze spotkanie z Wami to będzie dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego września, natomiast w Radomiu to jest szesnastego i siedemnastego listopada. Dla kogo jest ten kurs przeznaczony? Nie tylko dla osób, które interesują się tarotem, nie tylko dla osób, które mają te karty, gdzieś tam spotkały się z nimi, ale także dla osób, które interesują się rozwojem duchowym, interesują się ezoteryką, dla osób, które szukają czegoś, a do końca nie bardzo wiedzą czego, czego właśnie, i być może ten kurs Tarota pozwoli Wam właśnie odnaleźć, odnaleźć siebie, odnaleźć swoje talenty, odnaleźć to, co w Was jest ukryte przed, na ten moment przed Wami. Dlaczego? Dlatego, że na kursie Tarota nie tylko poznajecie karty, poznajecie ich znaczenie, ale poprzez pracę z kartami poznajecie siebie, swoje zalety, swoje wady, to, co macie w podświadomości, poznajecie trochę swojej karmy, poznajecie drogę duszy, swoje słabości, swoje mocne strony. Naprawdę dużo, dużo rzeczy się dzieje podczas takich spotkań właśnie na tym kursie. Kurs trwa cztery weekendy przez cztery miesiące, czyli zjazd jest raz w miesiącu. I trwa on od soboty do niedzieli, od godziny dziesiątej do osiemnastej w sobotę i od godziny dziesiątej do siedemnastej w niedzielę. I koszt, jaki z tym jest związany, to jest trzysta pięćdziesiąt złotych za weekend, czyli tysiąc czterysta złotych za cały kurs. Opłaty można dokonać jednorazowo lub w pierwszego dnia przed e, przyjazdem, czyli tutaj w dniu, czy w dniu przyjazdu e, pierwszego dnia spotkania weekendu. E, Aby zarezerwować miejsce na kursie, należy wpłacić zaliczkę sto złotych, która będzie potem odliczona od całości, od całości kursu. Program, jaki tutaj będzie na tym kursie. Przede wszystkim dowiecie się, czy wróżba to jest zabawa, czy to jest terapia.
I myślę, że wielu z Was przekona się, że to właśnie nie jest zabawa i zobaczycie, jakie ma wspaniałe możliwości ma tarot właśnie terapeutyczne. B H P i etyka pracy. Jest to naprawdę podstawa, jak pracować z kartami tarota, jak pracować z tą energią, żeby nie zrobić sobie krzywdy ani innym. I etyka, co jest też bardzo istotne. Poznacie znaczenie arkan małych, arkan wielkich. Będą także medytacje z arkanami wielkimi. Pozwoli Wam to po pierwsze poznać lepiej te karty, a po drugie dotrzeć do swojej podświadomości właśnie dzięki arkanom wielkim. Rozkłady kart, rozkłady, które będą omawiane, one będą jakby takie pojedyncze rozkłady na każdą dziedzinę życia, ale także będziecie uczyć się rozkładu na dwunastu domach astrologicznych, który, dzięki któremu jakby będziecie mogli powiedzieć klientowi na temat wszystkich, całości, całości jego życia, na temat uczuć, na temat pracy, na określenie czasu. Wszystko w tym rozkładzie po prostu widać jak na dłoni. Dowiecie się także, jak pracować z klientem, jakby tak, aby jak najbardziej właśnie tej osobie pomóc, która przychodzi do, do Was. Ten kurs kończy się egzaminem. Egzaminem, który pozwoli Wam jakby stwierdzić, czy rzeczywiście czy potwierdzić Waszą wiedzę, a mi także da taką e, wiadomość, na ile Wy przyswoiliście karty. E, z doświadczenia, jakie mam w prowadzeniu takich kursów, osoby po tych czterech miesiącach e, po prostu wróżą. Stawiają karty, czytają je e, i nie mają z tym większego problemu. E, tak jak powiedziałam na początku, e, nie musicie zostać wróżką, e, wróż, wróżem, wróżbitą, e, ale być może dzięki właśnie tym spotkaniom, tym kartom e, poznacie trochę siebie i troszkę Wam się coś rozjaśni w Waszym życiu. Serdecznie Was zapraszam. Wszelkie informacje na temat tego kursu e, i w Lublinie, i w Radomiu znajdziecie pod tym filmikiem. Informacje i zapisy pod moim numerem telefonu lub poprzez e-mail. Także serdecznie Was zapraszam. Jeżeli macie znajomych, którzy interesują się tym, proszę udostępnijcie ten, ten filmik im, być może to będzie dla nich. Dziękuję ślicznie Wam za wysłuchanie i pozdrawiam Was.